Dobra, dziś robimy tier listę bossów z Deltarune. No dobra, Lancer. Nie wiem, to jest jakiś bardziej mini boss, to D. Ten ziomek. Myślę, że C. Ten, nie wiem, jak on tam się, chyba Clover. No to on może być na C też. No dobra, on też na C. Ale on tu, no. Suzy Lancer, no to niech będzie B. Choć właściwie fajne to A. Smutny Lancer, no to A. Dobra, ich dam na nie, na A. Ale najlepsze A. Jevil, no to Jezus Maria, no to na S. Król, no jakby spoko, ale nie no, w porównaniu do innych finałowych to B. Potem te ziomeczki, no spoko, więc oni pójdą na B. Berdly pierwszy. Za długo to chyba nie trwa, więc to niech będzie to B lepsze takie. I dobra. Berdly ten, no to czyli co? Dobra. No to on może być na B, bo jest spoko. Spamton, no to na A myślę. Spamton, sekretny boss. No to myślę, że na S, no a co? Ten Rollscard jakiś z domkami, nie wiem, jakby spoko. Królowa, myślę, no dobra. Tu. Giga Queen, no to nie, no to tak na, myślę, że na A. To jest spoko boss. Ci, jak oni tam mieli, nie wiem, ale w sensie no wiem, ale nie chce mi się. No ale muzyczka jest, wiadomo, więc myślę, że na najlepsze B.
No. Nie, żartuję. Ten Rollscard, to nie wiem, może być na A, bo jest fajny. Ten Eram, czy coś, on, no jakby, no jakby spoko, ale mi tam się jakoś nie podobał, więc dam go tu. Tenna, no to Jezu, no na S i to najlepsze, bo ja go bardzo lubię. No jest dobrze. Roaring Knight to może być na no nie, że S, w sensie jakby S, ale że nie, dobra, tu. Jackenstein, no to no myślę, że A najlepsze. Gerson, no to Jezu, dobra, no to myślę, że nie wiem, czy S, w sensie no tu. Mike, Mike'owie, no myślę, no dał ich nawet no tu, no dobra, tu. Tytan, no to bardzo fajny boss, bardzo fajna muzyka, więc myślę, że tu. Jeszcze ten ziomek, no jakby, no i co? Tu. Myślę, no, może być tu. No i to jest ta cała tierlista, papa.
Driving in my car, right.